Dzień dobry, moi drodzy, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Ja dopiero, słuchajcie, wstałam, no i jak po tytule widzicie, My Morning Routine, ale w troszeczkę innej, bo w weekend. Słuchajcie, w weekend mam trochę więcej czasu, pojedziemy sobie na fajne śniadanko. Jestem umówiona z moim kuzynem właśnie za chwilę, także jedziemy sobie na fajne śniadanko, na spokojnie umyjemy sobie włosy, ogarniemy, zrobimy sobie jakąś maseczkę. Także po prostu witam was w takiej porannej rutynie, gdy mam naprawdę sporo czasu dla siebie. To troszeczkę inna rutyna niż po prostu w tygodniu, niż codziennie. Postanowiłam, że nagram taki odcinek, więc po prostu witam was w My Morning Routine w weekend. I witam was, tam jest mój syf, bo słuchajcie, nawet tutaj mam orzeszka, w nocy jadłam orzeszki, jak słuchajcie, biorę tabletki nasenne, to po nich mi się chce strasznie jeść słodyczy, masakryczne, ja potem się budzę. Potem to ja, słuchajcie, się budzę, to jest jedno i po prostu śmierć mi z buzi tymi orzeszkami, ale no brzuszek rośnie, no nie mówmy, że nie rośnie, bo brzuszek rośnie. No muszę brać te tabletki, ale po nich to jedno, że na przykład tam jakieś orzeszki czy coś, ale czasami jak ja się obudzę o drugiej, trzeciej w nocy i zachce mi się czekolady, bo bardzo często chce się po tych tabletkach czekolady. To jest koniec, słuchajcie. Szperam po szafkach i szukam wszędzie czekolady. Dobra, jako tako łóżko pościeliłam, proszę bardzo, mamy łóżko pościelone. Rozczeszę teraz rzęsy i po prostu zepnę te włosy byle jak, żeby po prostu były spięte. Przewietrzę sypialnię i słuchajcie, lecimy po mojego kuzyna do Pasłęka i nie wiem, czy się będziemy wracali do Elbląga, do jakiejś restauracji. Tutaj to jest, ja jeszcze skończyłam w McDonaldzie. Także zobaczymy i idziecie oczywiście ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, gdzie jedziemy?
Nie wiem, na śniadanie.
No wiem, ale czy tutaj w Pasłęku jest jakaś jadłodajnia? Dobra. Czy mamy jechać do Elbląga?
Nie wiem. To jest bistro, ale nie wiem, czy jest otwarte w ogóle jeszcze.
No dobra, to nie wygląda ciekawie. Bo ja nagrywam dzisiaj taką My Morning Routine w weekend. Także zawsze gdzieś idę na śniadanko, zabiorę cię do takiego, albo do Oliwki pojedziemy, albo w sumie do takiej restauracji, która właśnie ma śniadanie, do której zawsze jeżdżę. Także jedziemy.
Może będzie dobrze.
To no jak może, na pewno będzie dobrze. Patrzcie, jesteśmy w takiej kawiarni, właśnie przed chwilą Szymon powiedział, że takie cozy miejsce. Patrzcie, widzicie, siedzimy na takich kanapach i tu są tylko śniadania, patrzcie. To jest w ogóle taka ciekawostka, że tu są same śniadania, a to jest otwarte nie tylko, wiesz, do 12 na przykład na śniadanie, tylko dłużej. Także zamówiliśmy sobie, co zamówiłeś? Jajecznicę na boczku, tak? A jajecznicę Na bekonie.
Bekona. Na bekonie.
A ja jajecznicę na szyneczce.
Nie wiem, czy to na... A to nie jest to samo? Boczek bekon.
No właśnie nie wiem, ale ja sobie zamówiłam na szyneczce i świeżo wyciskane soczki. Ja jestem po prostu zawsze mamusia Szymona. On wszedł na 18 tam do kolegi czy tam do koleżanki, jego przed na jedzenie.
Nie, to to samo.
To samo. No. Ja go na jedzenie brałam, a teraz słuchajcie, Szymon będzie miał...
2 dni
A ja się czuję jak po prostu jego mama. Całe życie się nim opiekowałam, a on teraz nagle 18 lat będzie miał. Masakra, jak ten czas leci. Było tak dobre, że nie zdążyłam wam nagrać, jak pani przyniosła, ale mamy jajeczniczkę i świeżo wyciskane soczki. I dobra, jestem po śniadanku i zazwyczaj właśnie w weekendy po śniadanku idę się kąpać i w ogóle dzisiaj myję sama głowę, bo jak wiecie, to ja chodzę do fryzjera i naprawdę rzadko się zdarza, że sama myję włosy. Zazwyczaj mi Natalka właśnie myje. Jak miałam te długie, te wiecie, przedłużone włosy, to już w ogóle, kurde, nie wyobrażam sobie, naprawdę, nie to, że księżniczkuję czy coś, ale strasznie ciężko się myje te długie włosy, ale jak miałam taką możliwość, że Natalka mogła mi umyć, to sobie korzystałam. Ale że mam teraz te krótkie, to słuchajcie, raz, dwa, trzy i je umyję, więc idziemy się teraz myć. Musimy sobie zrobić jakąś maseczkę. Mamy czas, spokojnie, jest weekend. Witam Was w mojej łazience. Ogółem mam taki biały dresik Lamani, teraz uwielbiam wszystko, co jest Lamani. No i co, czym myję włosy? Pokażę Wam od razu produkty. Ja mam właśnie od Oliwki, od mojej fryzjerki, Olaplexu odżywkę i szampon. Także takich rzeczy używam do mycia włosów. Umyję się i do Was wracam, zrobimy sobie jakąś maseczkę fajną. Dobra, wykąpana, ale widzę, że tutaj hop, trzeba Was przetrzeć, ty. O, dobra, lepiej. Wykąpana, jeżeli chodzi o płyny, jakich używam, to jest to kolekcja Into the Night z Bath & Body Works, proszę bardzo, ta. To jest balsam, ale w ogóle chciałabym Wam powiedzieć o jednym produkcie, cały czas chyba paruję, co czy nie? O jednym produkcie, który używam od niedawna. Olejek do pielęgnacji okolic intymnych, regulujący olejek. I powiem Wam, dziewczyny, że jeżeli Wam wyskakują krostki po goleniu w miejscu intymnym, to ten olejek pomaga. Nie pomaga co prawda tak w 100%, bo jak na razie, no, nie wykorzystałam też go całego, dopiero jestem na początku jego stosowania, bo mamy go dotąd. Poczekajcie, może wyjdziemy z łazienki, co? Bo tutaj paruje strasznie mi kamera. Jeżeli mówię, że nie wykorzystałam go do końca, dopiero jestem na początku, nie zniwelował mi całości tych krostek, ale pomaga, więc jeżeli szukacie czegoś właśnie, co Wam pomoże w tych krostkach, to kupujcie sobie ten olejek. Ja go kupiłam w Rossmannie za jakieś 20 parę złotych. Dobra, więc co? Teraz chwilka na chill out, nie chce mi się dzisiaj... Nie, no dobra, szybko przelecimy chyba mieszkanie odkurzaczem, wiecie? Jest niedziela, ale trzeba. Cały czas mam w głowie tylko tę piosenkę Au Prada, z TikToka. Zapraszam Was na mój TikTok Kinia Wiczyńska, bo tam robię live'y, tam jestem cały czas. W ogóle miałam tutaj zasłonięte żaluzje i rozłożoną kanapę, bo tutaj przeleżałam ostatnie parę dni, bo się gorzej trochę czułam. I przeleżałam ostatnie tutaj dni, bo tutaj mam telewizor, w sypialni nie mam telewizora i nie działa mi. O, dobra, działa. No, także szybko odkurzamy mieszkanko. Dobra, jak Jak już jesteśmy przy mieszkanku, to słuchajcie, ostatnio jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja mam fioła na punkcie Lamani, też na moim Instagramie, zapraszam na Instagram kinia.wiczynska. 100 pierwsze osób, które mnie zaobserwują, dostaje ode mnie też obserwacje albo jakieś lajki, także zapraszam, ale ogółem tam jestem po prostu bardziej aktywna. Kupiłam sobie kolejną bluzkę, ale to nieważne, ale kupiłam sobie coś pierwszy raz w Lamani. Jest to zapach do domu. Cały czas kupowałam ciuchy, ale teraz pierwszy raz kupiłam zapach, także odpakowujemy ten zapach. Kurczę, ten My Morning tutaj wyjdzie z tego taki vlog, ale fajnie, chciałam takie zrobić, takie właśnie inne i powiem wam, jest ten zapach przepiękny. Także otwieramy go i w ogóle ja widziałam, że w Lamani mają taką tackę. Wiecie, jak na przykład tutaj jest taka złota taca, nie? To tam mają też taką tackę marmurową i mają świeczki, mają wszystko. Moja mama powiedziała, że fajnie by było, jakbym właśnie sobie kupiła taką tackę i wiecie, całą kolekcję, że i świeczki, i zapach. Przepiękny jest, no. I wiecie, i tak wszystko właśnie sobie rozłożyła, ale na razie kupiłam sobie ten zapach. Dam wam znać właśnie na Instagramie pewnie, bo na YouTubie, jak nie zapomnę, też wam dam znać, ale na Instagramie na pewno dam wam znać, jak ten zapach się trzyma w domu. Także proszę bardzo, tak wygląda. Sobie tutaj stawiamy. A bluzeczkę w sumie mogę wam też pokazać. Taka zwykła czarna, z takim tutaj napisem Lamania, takim bardzo mało widocznym. W ogóle ją uwaliłam podkładem, ale ją kupiłam, to moja. Więc spokojnie, ja nienawidzę, jak są ciuchy uwalone podkładem w sklepie, ale ja akurat ją już tak ściągałam byle jak, ale ją kupiłam na spokojnie. Zobaczymy, jak ten dyfuzor. Ej, powiem wam, albo ja jestem psychiczna, albo ten zapach już naprawdę ja go czuję. Ja już w kuchni stałam, tego czułam strasznie, bardzo intensywny. Ej, dobrze. Moi drodzy, trzeba jeszcze pranie poskładać. Także co, no zabierzmy się za ogarnięcie mieszkanka. One mi trochę przesną, zaraz je wysuszymy. Zrobimy sobie maseczkę, a teraz jeszcze ogarniemy do końca mieszkanko. Proszę bardzo, to jestem ja. Tararara, dobra, ściągamy już ten ręcznik. Patrzcie, jakie mam teraz krótkie włosy. No masakra, ale wiecie co? Skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie myślę nad przedłużeniem. To bym skłamała, gdybym tak powiedziała. Ale wiecie co? Myślę, żeby przedłużyć sobie na zimę. Teraz to jeszcze nie. No ale jak tak sobie myślę w sumie o tej zimie, no to <laughs> bym przedłużyła. Nie to, że mi się nie podobają to, jakie mam, bo mi się podobają, ale wiecie, no tak no. Składam pranie, wstawiam jeszcze jedne i robimy sobie jakąś maseczkę. Dobra, posprzątane, więc teraz czas ogarnąć twarz i w sumie powiem wam, że w tygodniu, jak robię wszystko w biegu, to po prostu mam nawet takie dni, że wiecie, nie robię pełnej pielęgnacji i ta skóra no cierpi, więc co teraz tak, umyjemy twarzyczkę. Wybrałam sobie taką ekstremalnie nawilżającą maskę żelową z gruszką i rabarbarem z Apiska. Proszę bardzo, tak wygląda. Także zrobimy sobie taką maseczkę i się popierdzielamy, bo w sumie tak wygląda mój poranek, a miałam nagrać wam mój poranek w weekend, więc tak on wygląda. Także co, myjemy twarz i nakładamy maseczkę. Mam tak krótkie włosy, że nawet ich, słuchajcie, nie spinam. O Jezu, gumka mi tu wpadła. Nie spinam do umycia twarzy.
Masakra, strasznie są krótkie. Ale dajcie znać, powiedzcie mi proszę w komentarzu. O, mój brzuszek. To jest właśnie to nocne jedzenie słodyczy. To jest właśnie nocne jedzenie słodyczy. No ale co zrobić, jak po tych lekach tak mi się chce. No ale dobra, nieważne. Dajcie znać, czy wrócić do przedłużonych włosów, czy zostawić takie krótkie. Bo wiecie, ja te doczepy, te co miałam przedłużone, to ja je cały czas mam w domu. Więc dajcie znaka, czy wrócić, czy zostać w krótkich. Słyszeliście to? Jakieś dzieci przy balkonie krzyczą mi kinia. Tak mi się wydaje, że nikt nie wie, gdzie mieszkam. Chociaż może jak ktoś tutaj jest z okolic i wiecie, widzi balkon, to poznaje, ale ogółem te dzieciaki poznają po samochodzie, bo stoi mój samochód tutaj na zewnątrz akurat, jest takie miejsce postojowe, znaczy za szlabanem tu nie można wjechać ani nic, ale wiecie, stoi za szlabanem i <laughs> dzieciaki tutaj często z bloków obok po prostu podchodzą tam za ten szlaban, widzą samochód i krzyczą właśnie kinia. Mają zdjęcia ze mną, na przykład jak idę tam gdzieś do Lidla czy coś, bo tu jest niedaleko, to robię sobie foty, ale właśnie zawsze krzyczą kinia, kinia. Słodziaki. Nakładamy sobie tą maskę, nie wiem ile jej kurczę nałożyć. Czy dużo, czy mało, tak wiecie, tak 3 po 3, tak troszeczkę, nie dużo, nie mało, tak idealnie nałożymy. W ogóle mam jej strasznie dużo, nie używałam, bardzo dawno nie używałam żadnej maseczki. Powiem wam, kurczę, no strasznie tak się zaniedbałam, jeżeli chodzi o jakieś maseczki, o jakieś takie spa, żeby sobie robić, nie chodzi mi, żeby jechać do spa, ale takie, wiecie, domowe spa robić. Muszę nagrać odcinek taki, wiecie, że na przykład Marta zostaje u mnie na noc i robimy na przykład takie, wiecie, wieczorne spa, takie, to jest taki dla dziewczyn, typowy odcinek taki babski, z jakichś właśnie kosmetyków, z jakichś takich rzeczy. Dajcie znać, co sądzicie o takim właśnie nocowanku, że właśnie Marta przychodzi na noc i robimy właśnie jakieś takie spa, jakiś taki film, wiecie, jakieś oglądanie, jakieś takie, no, coś w ten desen. No i fajnie, teraz mam, słuchajcie, chwilę dla siebie, zazwyczaj taka chwila, kurczę, powchodziły mi włosy w tą maseczkę. Zazwyczaj taka chwila trwa z godzinę, leżę sobie i przeglądam TikToki. Także tak to u mnie wygląda. Dobra, zmyłam maseczkę, wysuszyłam sobie włosy, poczekajcie, tylko wezmę opaskę, no i co, no i zazwyczaj rano, jak już się tak ogarnę trochę, to odpalam live'a, jak się maluję, ale w weekendy nie chce mi się malować, chyba że gdzieś wychodzę, a dzisiaj w sumie nigdzie nie wychodzę, ale zrobię live'a i zrobię sobie hennę na brwi, także odpalam live'a i robimy hennę. Dobra, tu już mam odpalonego live'a, ale jeszcze zapomniałam, słuchajcie, nakładam sobie krem, to jest jakiś z kalendarza adwentowego z Zalando, on jest jakiś drobny, drobny, jakiś drogi. Kojarzę tylko to właśnie, pamiętam, że było takie zaskoczenie w tym kalendarzu. Dzień dobry, witam wszystkich, dzień dobry, dzień dobry, ja jeszcze tutaj nagrywam odcinek na YouTube'a, także Witam się z wami, proszę się przywitać wszyscy z YouTube'em, tu jest kamera, cześć, witam wszystkich, no. Także tak wyglądają, słuchajcie, moje poranki, zawsze sobie rano staram się w weekendy poodpalać live'a. Dobra, robimy hennę. Proszę bardzo, moi drodzy, mam nałożoną hennę na brwi, dziękuję bardzo za różyczki, to henna czy farbka? Henna. Mam nałożoną hennę na brwi, tutaj dalej trwa live, także co, zmywam tą hennę, no i w sumie pomalutku będziemy kończyć tutaj, jeżeli chodzi o taką moją poranną rutynę, bo w sumie już wam pokazałam wszystko, już zaraz zaczyna się popołudnie, także poranna rutyna dobiega końca. Dobra, ja już ogarnięta, dzisiaj w dresach, ale włoski ogarnięte, brwi sobie troszeczkę podhennowałam, podregulowałam, chciałam powiedzieć, podhennowałam, co to są w ogóle za słowa? Zrobiłam sobie po prostu lekko hennę, no i co? Koniec poranka, tak wyglądają zazwyczaj moje weekendy, to był taki bardziej może vlog, ale no co, dziękuję wam bardzo w każdym bądź razie za oglądanie. Ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie wieczorną, taką wieczorną jesienną rutynę zrobimy, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się już niedługo. Buzi, pa!